Czy wiecie, że czwarty maj ma tyle samo znaków co A T S T? Przypadek? Zapewne tak. Ale nie przypadkiem jest to, że oczywiście dziś ląduje ten zestaw na kanale. Zapraszam! Siemano klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dziś dzień Star Wars. Jak wiadomo oficjalnie nie jestem jakimś specjalnym fanem robienia z tego powodu specjali, ale że taki zestaw mam w posiadaniu i prędzej czy później go wam pokażę, no to stwierdziłem, czemu nie dziś. siedem jeden dwa siedem Imperial A T S T, jakbyście mieli wątpliwości, pomimo tego, że pomimo Imperial, no to mamy tutaj Chewbaccę w środku, no bo wiadomo, to jest na Endorze odbity, y, tutaj A T S T. Całkiem niedawno miałem ten obraz przed oczami, nie tylko dlatego, że ten zestaw też pochodzi z mojego dzieciństwa i to jest, wiecie co, ostatni zestaw w mojej historii LEGO przed odejściem w tak zwane Dark Timesy. Serio, serio. To jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy bodajże rok. E, tak, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące pierwszy po prostu rok. Tu macie jeszcze inne ciekawe projekty, jakie wtedy powstawały. I to był naprawdę ostatni, już wtedy w ogóle, już w dwa tysiące pierwszym prawie w ogóle nie kupowałem zestawów LEGO. E, tak naprawdę kupiłem jeden czy dwa. I to może był maks trzeci zestaw, który kupiłem i później bam! No prawie trzynastoletnia, no trzynasto właściwie letnia przerwa od LEGO. Aj boli, dziś jednak nadrabiam. Tak samo jak wy możecie nadrobić ten zestaw chociażby, bo pojawił się on na moim sklepie przystań klocków kropka p l i mam nadzieję, że kiedy ta recenzja leci, jeszcze on tam jest i możecie go sobie zakupić, moi drodzy. Piękne jakże logo, tutaj jeszcze muszę wam pokazać. Natomiast chciałem też powiedzieć, że nie tylko niedawno to miałem przed oczami, bo miałem go w dzieciństwie, ale też całkiem niedawno na moim kanale gamingowym grałem na Endorze, przechodziłem misję na Endorze i właśnie tym Chewbaccą się tam świetnie bawiłem w tym A T S T, siejąc popłoch. Zapraszam więc was na mój kanał gamingowy.
Star Wars Skywalker Saga, robię bałagan w szeregach wroga.
To logo uwielbiam i stwierdzam, że nigdy nie LEGO nie stworzy lepszego. Tak samo jak bardzo podobały mi się te instrukcje. One przede wszystkim miały swój klimat, chociażby w tym, że widzicie, tu u góry mieliście, y, fragmenty i na każdej stronie był inny fragment z filmu. Mogliśmy sobie tak naprawdę obejrzeć, tak wiecie, prawie poklatkowo, albo przynajmniej przypominać sceny, e, prawda? No i tutaj macie, o, jeszcze tego A T S T w pełnej krasie. No i tak sobie mogliśmy tutaj przyglądać. Mi naprawdę podobały te instrukcje, miały, to były inne. W sensie dzisiaj bierzecie instrukcję Star Wars i niczym się nie różni. Tu to miało swój klimat. Swoją drogą ta instrukcja zachowała się świetnie. A no, żeby nie było, no to jest zestaw ten na sprzedaż, a nie ten mój. Mój jest tak zakurzony, że hej. Ale jest też prawie odbudowany. I tutaj spójrzcie, inne zestawy z tamtych czasów. Ile z nich też było na moim kanale. Ten chociażby był, ten był przecież. Ale spójrzcie, to wszystko było kanciaste. To wszystko było zupełnie inne niż dziś. Ale uważam, że miało na tyle swój niepowtarzalny klimat i przede wszystkim to, że w ogóle to jest pierwsza licencja i LEGO Star Wars weszło do tego świata, no właśnie LEGO Star Wars, weszło tutaj i się pojawiło i na coś, co kiedyś jeszcze rok temu musieliśmy budować sobie z głowy, wiecie, bez licencji, bez niczego, dzisiaj możemy kupić oficjalnie. Spójrzcie, jak wyglądał pierwszy Sokół, on cały czas jest w mojej sferze marzeń. I tutaj jeszcze inny zaprezentowany, o, to też miał, miało chyba? Miało, na pewno nakręcone, chyba miało też recenzję. Kurczę, już mam tyle tych recenzji, że nie nadążam, moi drodzy, jak, jak i co już mam na kanale, więc mam nadzieję, że wy wiecie lepiej i mi teraz na przykład napiszecie w komentarzu. A teraz przejdźmy do omówienia samego A T S T, a pozwolę sobie zacząć od tego kudłaka. Pierwszy w historii Chewbacca, no wyglądał tak, jak widzimy, no tutaj to wam muszę pokazać, stary brązowy jeszcze to przede wszystkim, to nie jest reddish brown, to jest po prostu brown. I tors i główka tutaj nic na sobie nie mają, no ale tak mamy faktycznie do dzisiaj. I tutaj wszystkim, czym jest ten zestaw, to tą nakładaną taką właśnie głową, którą po prostu w miejsce głowy montowaliśmy i cyk, i było. Ma on, jak tu widać doskonale, pas jeszcze posrebrzany z tą jego amunicją i co ciekawe, nie posiadał on tutaj żadnej broni. Tak, ten łuki był, można powiedzieć, bezbronny, no gdyby nie to, że cały przecież A T S T był jedną wielką bronią. W ogóle to LEGO ma chyba jakiegoś pecha do A T S T. Żaden nie został wykonany w naprawdę chyba dobry sposób. Takie mam wrażenie, w sensie oczywiście są lepsze, są gorsze, ale żaden nie jest jakiś imponujący. No i trochę to samo można powiedzieć o tym. Tu tam ten system chodzenia polegał, jak widzicie, na czymś takim, czyli ruszając jedną nogą automatycznie ruszała się druga. I nie powiem, to w zabawie było fajne. Można by powiedzieć, że to był nawet taki, wiecie, dziadek opcji bawialnych. No ale faktycznie na przykład no, ograniczało to jakieś, wiadomo, nam pole, jak on mógł stać, jak mógł się też zresztą poruszać, czy nie mogliśmy robić tu nie wiadomo czego. Pomimo tego, że te nogi jeszcze, no tutaj faktycznie mogły robić tak. I pamiętam, ja się często bawiłem, na przykład robiłem mu takie dziwne pozy, jakby to jakaś baletnica była po prostu w świecie endorowskiego baletu, czy nie wiem, jakiś e, ełokowski balet i tak dalej. Tu już, powiem wam szczerze, można dostrzec pewne ciekawe rzeczy. Tak jak dzisiaj LEGO pięknie potrafi wykończyć niektóre zestawy i robić te detale tak naprawdę mega, tak samo i na przykład spójrzcie, już tutaj powiedziałbym, mieliśmy miejsce, bo ten element, jak go inaczej nazwać, no nie da się. Spójrzcie, tu wszystko było robione tak wykończane, a chciano ładnie wykończyć tą nogę, dając ten element. Powiem wam szczerze, to nie było takie oczywiste w latach dziewięćdziesiątych, by coś tak pięknie wykańczać. Wtedy fru, coś było kanciaste i było i człowiek się cieszył. I nawet nie marzył o jakichś takich wykończeniach. To miało oczywiście swoje piękno, ale mówię, no wtedy faktycznie dziwiło aż takie rozwiązanie. Powiedziałbym, że podobnie tutaj z tymi nakolannikami, jeżeli mogę tak powiedzieć. Stopa to był taki ciekawy tutaj element, dość duży, charakterystyczny też dla zestawów Rock Raiders, tam jeden chociażby też taki miał.
Dzisiaj chyba już się nie zdarzają te klocki, nie kojarzę, kiedy ostatni raz go w nowym zestawie gdzieś widziałem. Tu w ogóle kolorystyka jest, wiecie, staro-szara, staro-brązowa i tak dalej. Co mamy u góry? No to jest, moi drodzy, sam oczywiście tutaj już A T S T i jego kabina. Z jednej strony mamy tę taką oto brońkę zrobioną z mikrofonu, z przodu dwa w ten sposób zrobione działka i tutaj z boku mm, jeszcze coś takiego. Powiem wam szczerze, na pewno co mogę powiedzieć, że mi się wydaje, że ten look jest naprawdę dobry. On mi się na przykład bardziej podoba ten look z przodu mm, tego właśnie A T S T niż tego na przykład z Mandalorianina. Serio, serio, nie wiem czemu. O te oczy uważam zostały zrobione bardzo tutaj dobrze, chociaż trochę wygląda jakiś pomnik z Wyspy Owczych, <laughs> ale oj tam, oj tam. U góry mamy klapę, która, proszę bardzo, nie jest klapą działającą, jest tylko i wyłącznie nadrukiem, a klapę działającą mamy bardziej z tyłu, co jest oczywiście niezgodne z rzeczywistością. No i otwierał on się nam tak, co było całkiem naprawdę spoko, mieliśmy dostęp do środka. Tam jak widzimy celuje już w innego A T S T i poza tym nie mamy nic innego, nie mam żadnych wajch, kontrolek, sterował więc umysłem. Czyżby Chewbacca był Jediem? Chyba nie, ale nie wiem, no tak to było zrobione, wtedy było dużo ustępstw i musieliśmy być na to gotowi. Ciekawy element, którego ja w ogóle nigdy indziej nie spotkałem, nie mówię o dzisiejszych czasach. Na tym takim zawiasie był on tutaj tak zrobiony i tutaj jeszcze w ten sposób. Jestem ciekaw, muszę sprawdzić na Bricklinku, w których zestawach on jeszcze wyskoczył. Z tyłu kolejne dwa elementy, nadrukowe oczywiście, bo naklejki, no nie no, nie myślcie sobie, że ich wtedy nie było, bo jak najbardziej były w tych czasach naklejki, ale faktycznie, no tutaj nam się trafiło, czuć było tą większą, większą chyba jednak ekskluzywność tych zestawów, z racji, że mamy tu e, no właśnie nadruki, a nie naklejki. Chociaż tak jak mówię, od początku gdzieś tam te, chociaż czy w pierwszej serii były naklejki? Huh. I jeszcze raz muszę sobie zerknąć tutaj, ale powiem wam szczerze, że wtedy w ogóle od tych nadruków raczej uciekano. Tu by mogły być, ale nie jestem pewny. Nie kojarzę, żeby tu gdziekolwiek były naklejki. Może faktycznie na starcie wszędzie były nadruki? No tu na pewno były nadruki. Hmm, nie pamiętam, ale pewnie im więcej zestawów trafi w moje ręce, tym bardziej będę się o tym przekonywał i tym bardziej będę to widział. Ciekawi mnie natomiast, czy wy widzicie piękno tych zestawów, czy dostrzegacie to, jak fajne to jest i czy wręcz przeciwnie twierdzicie, że nie dziadostwo kanciaste, gdzie tam mu do dzisiejszych A T S T. Ja tak jak mówię, najpiękniejsze one oczywiście nie były często dalekie, no może nie dalekie, ale dalsze od mm, oryginalności tego, co mamy dzisiaj, ale no kurczę, miały jakiś swój klimat. Być może tylko zrozumiały dla osób, które żyły w tamtych czasach i po prostu dostali pierwszą licencję, to dostali to Star Wars w swoje ręce. Dzisiaj już nie jesteśmy w stanie tego otworzyć, to już na pewno, w sensie gdybyście się czuli tak jak ja wtedy, czy wiele innych ludzi z nas wtedy. No cóż, dzięki, że byliście, moi drodzy, dzisiaj. Mam nadzieję, że będziecie też jutro, dlatego zostawcie subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie. A ja jak zwykle mogę wam życzyć dobrego dnia, ale będzie się to różnić tym, że wam mogę powiedzieć jeszcze dobrego dnia Star Wars. Dzięki, że byliście i wpadajcie też na gaming, gdzie jest Star Wars. Bye!